Czy prawnicy mogą być ofiarami cyberprzestępstwa? Czy nasze sieci informatyczne, z których korzystamy, czy to w kancelarii, czy też w ramach swoich pracodawców, dla których pracujemy jako prawnicy, mogą zostać zaatakowane przez cyberprzestępców? Czy nasza sieć, czy nasze systemy mogą zostać zablokowane przez oprogramowanie ransomware? Czy oprogramowanie złośliwe jest skierowane również przeciwko prawnikom? Nazywam się Artur Piechocki, jestem radcą prawnym, zajmuję się kwestiami związanymi z cyberbezpieczeństwem od wielu lat. Na te pytania oraz na wiele innych pytań postaram się odpowiedzieć podczas webinarium organizowanego przez wydawnictwo B E K osiemnastego i dwudziestego pierwszego października. Podczas webinarium poznają Państwo zagadnienia związane z prawem dotyczącym zagrożeń cybernetycznych, cyberbezpieczeństwem, a także z kwestiami technologicznymi, które na co dzień dla prawników może nie są zbyt proste i zbyt oczywiste, ale tym bardziej zachęcam do zapoznania się z tematyką webinarium. Zapraszam serdecznie. Dziękuję.